Siemaneczko, ja słuchajcie, już wracamy do domku.
You're a mean one.
Jeszcze skoczymy do Maczka. To jest po prostu...
You're as cuddly as a cactus. You're as charming as an eel.
Co tam, Jula? No Jula, tutaj. Proszę bardzo, ja kupiłam sobie taką zajebistą opaskę. Patrzcie. A jeszcze, wiecie co, bo ja wyciągnęłam to z
You're a
wyciągnęłam to z siatki. Kupiliśmy, co mieliśmy kupić. Jest godzina 11:33.
You have all the bittersweetness.
Rozumiecie? 11:33. Zajebiście, a miałam dzisiaj spać do 12.
Grinch.
No ale cóż, trzeba to kupić, moi drodzy.
Friends you don't have. I wouldn't touch you with a 39 and a half foot pole.
No i ja nie wiem, co dalej do was mówić.
You're a monster. Your heart's an empty hole. You got garlic. You got garlic in your soul. All them smiles, homie, I turn to frown.
Ogólnie zastanawiam się, co sobie do jedzonka zrobić, do żarcia.
All them decorations, I tear 'em down.
Co sobie mogę zjeść.
You can ask Max, I don't play around.
I się właśnie zastanawiam, ale w sumie tak o dziwo to nie jestem jakoś zbytnio głodna. Ale tak takiego, nie wiem, jakiś serek może sobie.
Fellow with his skin all green and his teeth all yellow.
Jagód z brzoskwiniami i marakują.
So mad for Halloween, come around and we ain't knocking at your door, man.
Chyba nie będzie dobre. <laughs> Chyba nie będzie dobre. Fantazja, gdzie jesteś? Albo 7 zbóż. Nie ma 7 zbóż i fantazji. Super, ale jest w sumie. A nie, dobra. Jednak nie to, co chciałam. O Jezu, woda mi się zagotowała. Powiem wam, że jest godzinka 22:18. I jeszcze dzisiaj sobie ten odcinek nie będzie o 24 albo o 1, <laughs> tylko będzie na przykład o 23 albo jakoś tak, 23 ileś. Może być ten odcinek. Dobra. Ja sobie robię właśnie pićkum, powiem wam szczerze. Jeszcze tylko niedziela i do szkoły w poniedziałek. Och, tak mi się nie chce. Jeszcze pierwsze to będzie religia i pani na stówę będzie pytać wszystkich. Super! Jak ja kocham religię. Nie no, jakby ja w poprzedniej szkole lubiłam historię, ale jakby teraz jej nienawidzę. I za każdym razem, jak mamy historię, to się tak stresuję. Jak ja się stresuję... Aha, nie mam mleka, super, muszę iść. Nie, chyba. Nie, nie ma. Muszę iść po mleko. Tak wam dokończę. Jak zawsze się stresuję w szkole, na przykład, że ktoś będzie mnie pytać i tak dalej, albo będziemy pisać jakąś kartkówkę, sprawdzian i tak dalej, to zawsze mnie boli tak brzuch, zawsze, zawsze jak się stresuję, w ogóle mnie tak zaczyna boleć brzuch, że to jest horror. Więc takie pozdro. Powiem wam szczerze, że ja bym tak obejrzała Harry'ego Pottera, dosłownie, ale nie ma na Netflixie, a na CDA to nie wiem, czy jest, ale chyba też nie ma, nie wiem. Ale chyba może jest, to obejrzę sobie na laptopie po prostu.
Dobra, udało się. I jeszcze nie ma, bo obejrzałam na razie Zmierzchu dwie części, a resztę to nie ma na Netflixie i nie mogę nigdzie znaleźć Zmierzchu. Jakby tych części, co nie? Nie mogę znaleźć tych kolejnych części Zmierzchu. Więc nie wiem. Poradziłam sobie. Teraz tylko drzwi zamknąć. Pyk, przemiana. <laughs> Jestem w pokoju, dobra. Tutaj proszę bardzo, pićku mam. I tutaj jakaś tam torba. Tutaj dam na łóżko, żeby ją nie zgnieć. Pudełko jakieś. Kosmetyczka, szczotka. Odpalony Black Star Planet. Jeszcze jesteś, jeszcze tutaj <laughs> Sims odpalone. To jest po prostu... Dobra, i teraz słuchajcie, pytanie, czy na CDA będzie Harry Potter? Ja bym tak miałam ochotę ostatnio na Harry'ego Pottera, bo tak dawno nie oglądałam, że to jest hicior. Harry Potter. Teraz trzymajcie kciuki, <laughs> żeby było. O, chyba jest. Harry Potter i więzień Azkabanu.
Polski kandydat do Oscara.
Po co ci takie prowokacje, co?
Boże Ciało. Nowy film Jana Komasy.
Dobra, to jest jakaś reklama, więc...
I Sali Samobójców.
A skąd jesteś?
Nieważne skąd jesteś, ważne dokąd zmierzasz. Księdzem jestem.
Boże Ciało. Nie wierz we wszystko, co widzisz. Boże Ciało.
Jest? To jest naprawdę Harry Potter? Nie gadajcie, że to jest naprawdę Harry Potter. <laughs> Jak ja się jaram, jak nie wiem. Ale tak powiem wam, że dawno nie oglądałam Harry'ego Pottera, że dosłownie tak bym chciała obejrzeć. To jest chyba serio Harry Potter. A, no to ja sobie tutaj, słuchajcie, robię. Muszę ogarnąć na łóżku, zrobię sobie tutaj kocyk w ogóle, będę sobie oglądać. Gdzie by dodać pudełko? Boże, Boże, na krzesło, na krzesełko to dam. Tą torbę dam. Tutaj. O. Powiem wam, że dzisiaj kupowałam osobie właśnie ten. Osobie tej, co ją wylosowała na Mikołajki prezent. Dopiero dzisiaj. <laughs> Ale spoko.
Ale nie no, w sumie dobrze, że dzisiaj kupiliśmy i tak dalej. W każdym razie, może coś tutaj, jak nie wiem. W każdym razie powiem wam tyle, że... O, jeszcze moje okulary, super. Słuchawki, jakaś zakrętka. Powiem wam jeszcze, że po prostu planowałam ten prezent właśnie dla tej osoby zapakować papier, ale znając moje umiejętności, to papier, <laughs> to pakowanie prezentów, jak chodzi o papier, to są bardzo złe. Ja nie umiem opakować tak ładnie prezentów w papier, bo wiecie co, wsadzę się do torby, to już jest pakowane, co nie? A tak ładnie bym chciała w papier, ale nie umiem. No bo jeszcze tam jakąś taką rzecz tej osobie kupiłam, że po prostu nie da się jej zapakować w papier. Jakby tą jedną rzecz, taką właśnie, taką, no nie wiem jak to powiedzieć, <laughs> nie chcę zdradzać. I ten, kupiłam właśnie tej osobie, to dało się by ją zapakować, ale tą drugą rzecz to by się nie dało jej zapakować. Więc po prostu, a to jest głupie, bo zapakowałabym tą pierwszą rzecz, co nie? To się da ją zapakować, a tą drugą dałabym w torebkę i to byłoby takie dziwne. Więc uznałam, że nie będę pakować, nie będę się siłować, słuchajcie. Zakładam okularki i będę sobie oglądać Netflixa. Jakiego Netflixa? <laughs> Harry'ego Pottera na CDA, pozdro.
Do świętego Brutusa. To świetny ośrodek dla beznadziejnych przypadków.
A używają tam ruski.
O Jezu, tak długo trwał ten Harry Potter, ale fajny był, naprawdę. I to była część Więzień Azkabanu, więc bardzo polecam. Jak ktoś chce wiedzieć, to oglądałem go na CDA, więc bardzo polecam. I w ogóle się fajnie oglądało. I też powiem wam, że co chciałam wam powiedzieć, że długi był, ale fajny. Ale też było tak, że wcześniej na CDA nie było więzienia Azkabanu, więc fajnie, więc teraz jakby, albo tam wcześniej już po prostu wbił go, wcześniej tak nie było, dosłownie go nie było w ogóle na CDA wcześniej, a teraz jest, więc polecam, bo mogą znów go jakby zdjąć. Więc no ja sobie szukam jakąś fajną piżamkę. Jest godzina 24:08, więc jednak nie, bo ja chciałam wstawić to tak o 23, a nie o 24, ale cóż, życie. No. Jutro jest niedziela i sobie chilluję i śpię do 11, a nawet do 12 albo do 13. Także no, dobra. Odezwę się do was, nie wiem kiedy. Najgorzej jest, słuchajcie, jak sobie na luzie oglądacie w łóżku laptop, trzymacie sobie, oglądacie, chillujecie i najgorzej jak przyjdzie wam komunikat, niski poziom baterii. Mi 2 razy spadła, nie, nawet 3 razy mi spadła ładowarka podczas oglądania, więc teraz się ładuję, bo akurat skończyłam Harry'ego Pottera. Więc teraz wiecie co, się ładuje na luzie, ale śmieję się właśnie, że wiecie co.
Że po prostu mi 3 razy spadła ładowarka. <laughs> Bo tak wiecie, co za mocno pociągniecie i tak dalej, więc no. Nie wiem, co wam dalej mówić. Jutro będę chillować sobie, słuchajcie, spać do 12 albo do którejś i tyle w temacie, powiem wam szczerze, nie chcę mi się wstawać wcześniej. Na pewno będę planować tak, że przez tydzień, czyli na przykład od poniedziałku do piątku, będę wstawać codziennie o 6. Wiecie dlaczego? Bo jutro nie wstanę jak coś, tylko właśnie jak będą właśnie od poniedziałku do piątku będę wstawać o 6, o równiutkiej 6. Będę sobie nastawiała budzik, bo ponieważ mi tak się lepiej po prostu się, wiecie co, spakujecie się na spokojnie, pomalujecie, nie wiem, poogarniecie, zjecie śniadanie, wypijecie coś, jeszcze pochillujecie, nie wiem, pogracie sobie, zrobicie coś tam na telefonie i tak dalej, więc jakby, no, wypijecie sobie coś, nie wiem, wybierzecie jakiś fajny outfit do szkoły i tak dalej, a tak to wiecie co, jak ja tak wstaję normalnie, to jakoś tak brakuje mi tego czasu na jeszcze, wiecie co, pochillowanie sobie w łóżku i tak dalej. Więc ja powiem szczerze, że ja nie wiem, o której dzisiaj idę spać dosłownie, bo jest godzina 24:13, a planowałam ten odcinek wstawić o 23:00, super. Ale tak płynie wam powiem szczerze, czas szybko, to jest hicior dosłownie. Ja też chciałam, żeby ten odcinek nie był taki krótki, tylko żeby był tak w miarę średni, taki, no nie wiem, jak to ująć po prostu. Jeszcze jutro muszę jakieś zdjęcie na Instagrama zrobić, bo nic nie mam, powiem wam szczerze. A też by się przydało coś rzucić, co nie? Na TikToka to też planuję, więc tutaj gdzie macie mojego Instagrama, a tu TikToka. Czy tam odwrotnie. No. Jeszcze muszę go zmontować, jeszcze zrobić miniaturkę, także super. Ale nie, w sumie te vlogmasy są takie, mam nadzieję, że spoko, powiem wam szczerze. No, mam nadzieję, że warte są tego właśnie montowania o pierwszej, o 24. Więc no. Nie wiem, co mam do was gadać. Dosłownie ja nie mam pomysłu. A dzisiaj, jak widzieliście, bo nagrałam wam, że kupiłam sobie takie zajebiste, słuchajcie, taką opaskę Rogi Renifer, ale takie zajebiste, powiem wam szczerze. Takie super, takie brązowe, ale takie śliczniutkie, bo mi się tamte to z 2019 czy jakoś tak są te moje czerwone. I one są już, słuchajcie, urwane. Ale one już wcześniej były już urwane. Dlatego wiecie co, Musiałam kupić sobie nowe do vlogmasów, mam czapkę do vlogmasów, tą mikołajową oraz mam teraz opaskę, także to będzie zajebiście wyglądać. Na pewno będę się starać, żeby te vlogmasy były ciekawe i też szalone niektóre, ale to wiecie, co zależy też od dnia. Na przykład dzisiaj byłam z taką właśnie koleżanką z mojej klasy na łyżwach i było wam, powiem szczerze, fajnie bardzo było, tak przyjemnie. Pogoda taka, wiecie co, no mieliśmy kurtki, ale tak było bardzo przyjemnie, słuchajcie, na lodowisku. No i co? No i <laughs> ja słuchajcie się tak bałam, bo ja nie umiem jeździć na łyżwach. Ja taka wchodzę i tak chwilę chodziłam i nagle zaczęłam jeździć normalnie. I tak sobie jeździłyśmy. Więc było naprawdę bardzo fajnie, powiem wam szczerze. Pogoda też nie była jakoś tak bardzo zimna, więc było tak, wiecie, sukites, ale miałam kurtkę, bo mi było trochę zimno. Więc no, wzięłam sobie czapkę, rękawiczki, bo trzeba już teraz szykować komin nawet, szalik i tak dalej. Ale nie, dzisiaj miałam komina, tylko wiecie co, miałam zapiętą kurtkę i miałam szalik, no, jaki szalik? Miałam czapkę i rękawiczki. No, taki zestaw czarny, zajebisty. No, więc powiem wam, że no, tyle. W ogóle mi się tak śmiesznie tutaj ustawia <laughs> na poduszce te włosy, widzicie to? No, rano jak wstanę, to muszę właśnie się wykąpać i umyć włosy. Żeby były takie idealnie na poniedziałek. No, napiszcie koniecznie w poniedziałek, <laughs> napiszcie koniecznie w komentarzu, jakie wy macie plany klasowe na Mikołajki. Może idziecie gdzieś do kina, albo na łyżwy, albo się też losujecie. Napiszcie koniecznie mi w komentarzu, co będziecie robić w klasie, jakby w szkole na Mikołajki, bo my się losowaliśmy. No. I ustaliliśmy kwotę, że tak do 30 zł. No, więc git jakby. No i jest taka spoko nawet w sumie kwota. Ja w sumie mogła iść tak do 40 w sumie według mnie. Tak jakoś. Ale ustalona kwota. No i pani powiedziała, jak ktoś chce dołożyć, to tak 5 jeszcze, 5 tych chyba, 5 złotych jeszcze można dołożyć. No to wiecie, 35 złotych to też nie jest drogo, nie jest za mało. No. Nie wiem, co <laughs> nie wiem, co dosłownie mam robić, ani gadać do was. Także jak będę miała jakiś ciekawy temat, to oczywiście wam to nagram. <laughs> Właśnie, jak pewnie wiedzieliście, pierniczki, jej. Tak, fajne. Fajne właśnie takie z lukrem i tak dalej. Z piesiakami pokolorowane, jak widzieliście. Ozdoby jakieś były. Dużo tych pierników w sumie dzisiaj mama upiekła, więc fajnie, więc gites.
Ja się już, słuchajcie, z wami żegnam, jest godzinka 24:44. Tak. Niestety, ja się z wami ogólnie żegnam w tym vlogmasie i kolejny, słuchajcie, vlogmas za nami. Mam nadzieję, że vlogmas wam się podobał i co? Widzimy się w następnym vlogmasie. I dziękuję wam serdecznie za oglądanie tego filmiku.